Laptop Acer Predator Triton trzysta i pięć. Jeśli szukasz dobrego laptopa gamingowego w korzystnej cenie, to Acer Predator Triton jest modelem właśnie dla Ciebie. Sprzęt ten posiada niezwykle wydajny procesor Intel Core i pięć dziesięć tysięcy trzysta H, funkcjonalny wyświetlacz z wąską ramką i kartę graficzną GeForce G T X tysiąc sześćset sześćdziesiąt Ti, dzięki którym rozgrywka wejdzie na zupełnie nowy poziom. Jak na doskonały laptop gamingowy przystało, Acer Predator Triton został wyposażony w szybki procesor Intel Core i pięć dziesięć tysięcy trzysta H z unikatowym systemem chłodzenia, który zapewnia mu maksymalną wydajność. Układ ten składa się z czterech odrębnych rdzeni, które mogą taktować z częstotliwością od dwóch i pół do nawet czterech i pół gigaherca. Laptop Acera wyposażony został w sześciogigabajtową wydajną kartę graficzną GeForce G T X tysiąc sześćset sześćdziesiąt Ti, korzystającą z architektury Turing. To dzięki niej gracz może doświadczyć realistycznej jakości obrazu generowanego za pomocą ray tracingu. Oznacza to, że będziesz mógł nie tylko zagrać w najnowsze gry, takie jak na przykład Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem i Battlefield pięć, ale też wycisnąć jak najwięcej z ich cieniowanej cyfrowo grafiki. O wydajności laptopa Acer Predator Triton decyduje szesnaście gigabajtów pamięci operacyjnej, która sprawia, że każdy aspekt jego pracy zostaje przeniesiony na nowy poziom. W laptopie znalazło się miejsce dla pięciuset dwunastogigabajtowego dysku S S D. Co ważne, dzięki niemu nie tylko pomieścisz zdjęcia, filmy i ulubione gry, ale też zapewnisz sobie do nich szybki dostęp. Matryca o przekątnej piętnastu i sześciu dziesiątych cala pozwoli Ci się cieszyć niespotykaną wcześniej jakością obrazu. Rozdzielczość tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli sprawi, że każdy detal zobaczysz jeszcze wyraźniej. Co ważne, dzięki częstotliwości odświeżania stu dwudziestu herców będziesz działał szybciej i efektywniej niż Twoi przeciwnicy. Laptop Acera obsługiwany jest przez zaawansowany system operacyjny Windows dziesięć Home. System ten zawiera wszystkie niezbędne dla gracza funkcje, które pozwolą mu wykorzystać pełnię możliwości tej platformy sprzętowej. Dzięki akumulatorowi laptop Acer Predator Triton będzie mógł przenieść Cię w świat wirtualnej rozrywki i to niezależnie od dostępu do gniazdka zasilającego. Sprawdź, jak laptop Acer Predator Triton radzi sobie z najnowszymi grami. Zobacz wyniki testów i przekonaj się, jak szybki jest to sprzęt. W filmie wystąpiły akcesoria.
Możliwości laptopa Acer Predator Triton są praktycznie nieograniczone. Od dziś możesz ich doświadczyć.